Cześć i czołem, tu Łukasz Zardzewiały. Jestem na następnej wyprawie w poszukiwaniu szczupaków. Trafiłem na fajne łowisko, dosyć płytkie. Oczywiście ma jakieś tu przegłębienia, jakieś kanciki. Staram się obławiać raczej płytkie miejsca, bo jest to możliwe, więc to robię. Ryby jakieś pewnie wyjadą. No czekamy, zobaczymy, czy to będą większe ryby, mniejsze. No ale mam nadzieję, że coś się w ogóle wydarzy, nie? Więc zaczynamy to obławianie, zaczynamy zabawę. Myślę, że będzie fajne, późne popołudnie, bo udało mi się wyjechać o godzinie piętnastej trzydzieści na ryby. Więc mam nadzieję, że coś z tego będzie. Jest. Spadł. Ależ był szczupaczek, pięknie. Niestety złapał za mocno, ale strzelił. Fajnie. Jest jakaś akcja. Może nie był zbyt wielki, no ale ewidentnie branie było. W takich porośniętych miejscach nie wykonuję zbyt długich rzutów, dlatego że tracę kupę miejsca do obławiania. Zwyczajnie. Napływam w miejsca, które, które mógłbym potencjalnie obłowić, częściowo je po prostu czyst-, opływam bez, bez obławiania. Jak mam możliwość, to właśnie robię to krótkimi rzutami spod siebie. Staram się jak najgęściej obłowić dane miejsce, bo cały czas dryfuję, tak? Lubię łowić z dryfu, szczególnie gdy jest przyjemny, miły, taki jak dzisiaj. Dzięki temu jesteśmy w stanie o wiele większy obszar przemierzyć i zlokalizować nasze ryby.
Duży, ale ładnie wziął. Piękna ryba. Chudziutki. Uuu, misiek, chudziutki, ale waleczny. Cóż za siła, panowie. O, taki to temat. Chudy, ale byk, jak to mówią. Słuchajcie, to jest wymiarowa ryba, jak widzicie. <laughs> Dobra, to co? Misiek. Do wody. No. Pięknie, brawo. Dobra. Przyjemnie, coś się zaczęło dziać. Standardowo ręcznik. Zawsze zabieram. Ze szczupakami. Można się łatwo pobrudzić. Czy łowiąc w zarośniętych miejscach, takich, które generalnie zaczynają już nawet obumierać, łowię dosyć mocnym zestawem, bo e, po prostu są tu jeszcze zaczepy. W razie gdyby trafiła się większa ryba, a jest na to oczywiście szansa, tak jak na każdym łowisku, e, no to nie ma zmiłuj i takie pozwalanie rybie robić, ro, robić co ona się, co ona chce żywnie w takim miejscu, no to może być problem, tak? Więc ja mam zawsze sprzęt mocniejszy. O, jest następne branie pewne, mocne, bardzo, ale elektryczny blank, jeny drogi. Słuchajcie, myślałem, że mnie kopnął jakiś siedemdziesiąt osiemdziesiąt plus co najmniej. Jest to mała ryba, widzicie? Agresywnie wzięła. Piękna sprawa. O, dobra. Maluszek. Czepiamy. Zobaczcie. O, jednak już poszedł. Więc wracając do tematu, zwyczajnie holuję te ryby stanowczo. Dwa, że wychodzę z założenia, że ryba krócej holowana mniej się stresuje, mniej się denerwuje naszym spotkaniem. Jest, ale zebrał pięknie. Nieduża ryba, ale branie było przepiękne. Zobaczcie, jak ładnie zeświecował i wyskoczyła mu guma. Widziałem, jak po prostu wystrzelił, przesunęła się plecionka. Po, po, po prostu w bok się przesunęła. To wyglądało niesamowicie. O, guma rozcięta. I to tak raczej konkretnie. Dobra, jeszcze ją rzucę zaraz. Zobaczymy, czy wytrzyma jakieś jeszcze branie. Fajne branie. Ciekawe, czy będzie widać to właśnie na filmiku. Jak konkretnie Było uderzenie z boku, przesunięcie przynęty, zacięcie. Widzicie, generalnie zwolniłem holowanie, ryba nie była wpięta bardzo mocno, się wytrzepała. Gdybym ją docisnął, e, że tak powiem, kija bym skierował w dół i skręcił go dobrze, ją dobrze korbą, to ryba by była przyduszona, nie wświesowałaby, tak? No i robimy robotę jeszcze dalej. Ole ładna ryba była! Wiecie co? Byłem nieprzygotowany do zacięcia kompletnie. Kij na wprost. Jakiś dramat. Kij na wprost, słuchajcie. E, no to jest to, nie? Chwila dekoncentracji, zobaczcie, fajna ryba. Myślę, że taka z siedemdziesiąt z plusem, że tak powiem, mignęła nam tylko koło, koło nosa. <laughs> Niesamowita historia. Tak, szedł za nią. Szedł za nią. O, zawrócimy gapę, przynęta mu z pyska wypada, słuchajcie. I po wszystkim. Przed zaczepę i dziękuję. A przynętę miał w samym koniuszku. Jak mu zmieniłem trajektorię, to prawie mu wypadła z pyska. No, ale był. O zachodzie słońca. Fajna rybka. Puknął w przynętę, bo czułem to. I prze... jest następny. O, o, widzicie? Ale okoń. Ojej, no jaki okoń. Ja cię kręcę. Co tu się wydarzyło teraz? Co tu się wydarzyło, słuchajcie? Garb, że normalnie, hej, aż podbierakowy będzie. Niesamowita historia. Szczupaczek, a w następnym rzucie zobaczcie, jaki okoń. To jest po prostu niewiarygodne. Szok. Przepiękna ryba.
O, ludzie kochani, ale garb. Jaki wygarbiony, piękny, duży, zacny, w odpowiedniej wielkości przynętę. Zobaczcie, co tu się dzieje. Zobaczcie. Oryginał, oryginał garb. Coś pięknego, coś przepięknego. Dobra, mierzę go i wypuszczam, nie? No dobra, wypuszczamy tego konia. Słuchajcie, czterdzieści trzy centymetry. czterdzieści trzy centymetry pięknego garba. Zobaczcie. Przede wszystkim piekielnie czarnego. Pięknie wybarwionego. Wyciągam go, wypuszczam. Jestem przeszczęśliwy, że takiego potworka złowiłem. No, wygarbiony jest niemiłosiernie, słuchajcie. Więc co? No widzicie, duże podbieraki się przydają nawet na okonie. <laughs> Super, ekstra gitara. Były szczupaki. Chwilę było pomysłu, żeby łowić okonie gdzieś tam wirówką, no ale konsekwencja łowienia dziesięciocentymetrowym fantailem dała tutaj piękną rybę. Zobaczcie. Ależ śliczny okoń, zobaczcie. Och, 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 poszedł. Naprawdę jestem zadowolony z tego wypadu. Krótkiego, ale treściwego. Zobaczcie, jak ten fantail wygląda po dzisiejszym łowieniu. Po prostu jest weteranem. To jest guma, której przez te łowienie, przez te cztery godziny, trzy i pół tak na razie, nie zmieniałem. Było parę brań, szczupaków, dwa wyjęte, ten okoń, dwie fajne ryby spięte, ale widzieliście, mam nadzieję, że się to wszystko nagrało, będę to sprawdzał oczywiście później i, i złożę pewnie jakiś filmik. Wyjazd zdecydowanie na plus. Daję sobie jeszcze dwadzieścia parę minut łowienia i kończę zabawę na dzisiaj. <laughs> No, ale generalnie trzeba podsumować to w taki sposób w tej chwili, że ze względu na tego okonia wyjazd jest mega udany, bo po prostu ta ryba była tak przepiękna, jest, popływa dalej, e, że można pływać parę godzin, nie łowiąc zbyt wielu ryb, albo nie łowiąc wcale dla takiej jednej ryby. Może to brzmi śmiesznie, no ale uwierzcie mi, że ja mam takie odczucia, tak? Tak samo jest ze szczupakami. Jeżeli się poświęcam do łowienia dużych ryb, mogę mieć jedno branie przez cały dzień. Wystarczy mi, żeby mieć fajną rybę. Będę zadowolony z wyjazdu, tak? No niestety jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, czyli na naszych łowiskach i z nimi bywa różnie, prawda? Tak dalej. Dobra, słuchajcie, żeby nie Nie przedłużać tematu, subskrybujcie mój kanał, jak chcecie popatrzeć, jak łowię, co robię. Chciałbym, żebyście mieli z tego frajdę i zabawę, a, a, też, a też między innymi nauczyli się ciekawych rzeczy może właśnie ode mnie, więc łapka w górę, komentujcie, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia. Ja jeszcze łowię z dwadzieścia minut. Na razie.